Frederika Jakobsena, Duńczyka, który w tej chwili prezentuje się w meczu pierwszej lidze żużlowej, bo w tym samym czasie mamy kilka spotkań, ale cieszymy się, że Państwo wybrali to nasze jedyne w drugiej lidze dzisiaj transmitowane.
A przed nami bieg drugi, który zaprezentują się. Pole pierwsze kask niebieski Patryk Zieliński, pole drugie kask żółty Krystian Stefanów, Mateusz Świdnicki w czerwonym z trzeciego i z czwartego pola Mateusz Pacek. Proszę Państwa, informacja jeszcze dla dziewcząt, które podbiegły się naszej maszyny startowej, aby po tym jak zawodnicy podjadą, zmykały szybciutko za trybunę, pod trybunę, przepraszam, za tor, aby nie stwarzać niebezpieczeństwa dla zawodników.
Zachęcamy do tego, aby zostawić nam łapki w górę, zasubskrybować nasz kanał, bo tak jak widzicie, czasami decyzje o transmisji danego spotkania w ostatniej chwili podejmujemy i Państwo po prostu o niej wcześniej nie wiedzą. My również 1500 osób nas ogląda. Jeżeli te 1500 zamieni się na co najmniej 1000 łapek w górę, to będziemy niezwykle zadowoleni.
Zieliński, Stefanów, Świdnicki i Pacek to zawodnicy, którzy wystartują w biegu numer 2.
Dostaniemy potwierdzenie, że to, co robimy, ma sens. Wyścig młodzieżowców. Za chwileczkę Patryk Zieliński, kask niebieski, Mateusz Świdnicki, kask czerwony. To zestawienie gospodarzy kontra Krystian Stefanów żółty i Mateusz Pacek biały. Czterech zawodników, czterech młodzieżowców, ale żaden z nich nie jest wychowankiem ani Wilków Krosno, ani Speedway Wandy Kraków. Wszyscy zawodnicy to armia zaciężna, zresztą trudno szukać w ogóle tak w poziomie seniorskim wychowanków tychże klubów. To się może niebawem zmieni, ale póki co armia zaciężna Zieliński, Stefanów, Świdnicki i Pacek. Krystian Stefanów przed rokiem ścigał się w barwach KSM Krosno, biegł na tor doskonale. Przez cały sezon zdobył wprawdzie tylko 5 punktów, pięciokrotnie zajmując trzecie miejsce, a resztę swoich występów kończył na lokacie czwartej albo dokładnie na koniec meczu. To przełożyło się na średnią biegową 0,2 z kawałkiem. No ale dzisiaj chyba jest się zrehabilitować i pokazać, że
To nie ma sensu. To dramatycznie jest dźwięk. Nie wiem.
I właśnie teraz kończymy wyścig drugi, bardzo ambitnie Mateusz Pacek, który po upadku wstał i dojechał do mety, a Krośnianie odrabiają straty 5-1. 3 punkty dla Patryka Zielińskiego, 2 dla Mateusza Świdnickiego, 1 Krystian Stefanów, bez punktu Mateusz Pacek.
Kłopoty sprzętowe, bo mimo tego, że w miarę jeszcze równo ruszył spod taśmy, no to później z każdym metrem tracił dystans do prowadzącej dwójki.
Lisiecki, Karpow, Kus i Świdnicki to pełna obsada biegu numer 6, na który serdecznie Państwa zapraszamy.
Remis 15-15, a więc spora niespodzianka w Krośnie, bo wszyscy się spodziewali, że po 5 wyścigach to trener drużyny przyjezdnej, jeżdżący trener Stanisław Burza będzie już mógł dokonywać zmian taktycznych, ale Stanisław Burza chyba nie jest w stanie się rozdwoić i nie jest w stanie analizować tego, co dzieje się w programie, więc prawdopodobnie komuś z innych działaczy Speedway Wandy Kraków oddał program, aby ten ewentualnie mógł uskuteczniać takie zmiany, bo trener Speedway Wandy Kraków Stanisław Burza przed meczem nie wiedział nawet, jak ich drugi junior Pacek, Mateusz Pacek, jak ma na imię. Mateusz Pacek to wychowanek Śląska Świętochłowice. Śląsk Świętochłowice od wielu lat mówi się o tej drużynie, że dołączy do ligowych zmagań, no ale mamy już rok 2019 i tak jakoś już od 5 sezonów słyszymy, że niebawem Śląsk Świętochłowice dołączy z gronem swoich wychowanków do startów ligowych, ale póki co się tak nie dzieje, a Mateusz Pacek, który miał być tym juniorem, pierwszym wychowankiem Śląska Świętochłowice, niedługo pewnie skończy wiek młodzieżowy, jeżeli tak dalej to pójdzie. No, w pierwszym swoim wyścigu Mateusz Pacek jeden punkt zdobył na trupie, jak to się mówi, Patryku Zielińskim, który nie dojechał do mety, zdefektował, zrezygnował z jazdy na ostatnim kółku, będąc na końcu stawki. Wyścig szósty, Karpow czerwony, Świdnicki niebieski, para gospodarzy kontra Lisiecki i Kus. Matej Kus także w swoim pierwszym starcie zaprezentował się z dobrej strony, prowadził ze startu, później dał się minąć po wewnętrznej Edwardowi Mazurowi, no i pod koniec tego wyścigu numer 3 po zewnętrznej objechał go także Słoweniec Nick Skorja.
Lisiecki, Karpow, Kus, Świdnicki.
15-15, a więc bardzo ważny wyścig, bo Wanda Kraków może po tym biegu wejść na prowadzenie. Popatrzmy, Lisiecki, Karpow, Kus, Świdnicki. No i lepszy moment startowy dla zawodników Speedway Wandy Kraków. Są z przodu zawodnicy w żółtym i białym pokrowcu, a więc sensacją nam tu zaczyna pachnieć, bo po szóstym wyścigu może być 20-16 dla Wandy Kraków, dla jeźdźców z Nowej Huty. Pierwszy jedzie Wojciech Lisiecki, drugi Matej Kus. Teraz Matej Kus za szeroko pojechał, skorzystał z tego znakomicie Andrzej Karpow, który rozdziela parę Speedway Wandy Kraków, a teraz Karpow idzie za ciosem i przy krawężniku przedziera się na pierwsze miejsce, zasypując jeszcze teraz szprycą Wojciecha Lisieckiego. Lisiecki nie chce oddać tej pozycji, no ale nie jest zmuszony to uczynić. Tymczasem na trzecim miejscu jest Mateusz Świdnicki, który wyprzedził Mateja Kusa. Jak widać dzisiaj Czech Matej Kus ma motocykle ustawione zdecydowanie pod start, bo dobrze wychodzi spod taśmy.
Gdyby to start decydował o końcowym rozrachunku punktowym, no to Kus miałby 5 punktów z bonusem, a tak będzie miał po dwóch odjechanych wyścigach ledwie jedno oczko. Ostatnie okrążenie się rozpoczęło, było 5-1 ze startu dla Wandy Kraków, ale dobra jazda skuteczna na trasie Andrzeja Karpowa, a także wywalczony punkt przez Mateusza Świdnickiego sprawiają, że będziemy mieli 19-17 i skromne, ale jednak dwupunktowe prowadzenie Wilków Krosno po sześciu odjechanych wyścigach. 3 punkty Andriy Karpov, 2 punkty Wojciech Lisiecki, 1 punkt Mateusz Świdnicki i bez punktów Matej Kus.
Andrzej Karpow, zwycięzca wyścigu szóstego przed Państwem. Pięknie.
Najlepiej lubimy je robić właśnie dla Państwa, bo nie ukrywamy, że sprawia nam to frajdę, jeżeli ktoś nas ogląda. Ktoś ogląda kanał Podkarpacie Live, teraz nazwany PDK Live, ale to w dalszym ciągu są głównie relacje podkarpackich drużyn, czy to piłkarskich, czy żużlowych. Wyścig 12. Krystian Stefanów biały, Mateusz Świdnicki niebieski, Sebastian Niedźwiedź żółty i Edward Mazur czerwony.
I czas 2 minut został już włączony. Zapraszamy zawodników do biegu numer 12, dwóch juniorów, Krystian Stefanów i Mateusz Świdnicki oraz seniorzy Sebastian Niedźwiedź i Edward Mazur. Stefanów w białym, w niebieskim Świdnicki, w żółtym Niedźwiedź i Mazur w czerwonym. To pełna obsada biegu 12, a firma Lostark jest sponsorem tego biegu.
No i bardzo ciekawe będziemy mieli teraz starcie pomiędzy Sebastianem Niedźwiedziem a Edwardem Mazurem. Edward Mazur w kasku czerwonym, Sebastian Niedźwiedź zaczął od dwóch trójek, potem jedynka i zero, więc musiał na pewno dokonać jakiejś korekt w swoim sprzęcie, ale motocykla nie zmienił. Jeździ na tym samym motocyklu co poprzednio, bo widzimy mocno zakurzony, zaszprycowany jest ten motocykl, który jeszcze przez jeszcze jakieś pół godziny temu był po prostu czysty, bo do Sebastiana Niedźwiedzia nikt nie mógł się dobrać, nikt go nie mógł wyprzedzić, ale teraz już te dwa ostatnie wyścigi 22-letniego zawodnika nie były tak dobre jak początek tych zawodów, kiedy Niedźwiedź dowiózł dwie trójki do mety, a Edward Mazur to nominalny lider formacji seniorskiej, jeśli chodzi o zawodników polskich w drużynie Wilków Krosno. Zestaw tego wyścigu uzupełniają nam Krystian Stefanów w białym i Mateusz Świdnicki w niebieskim. Jeden tylko wypożyczony z Unii Tarnów, drugi Częstochowa. No i proszę spojrzeć, Mateusz Świdnicki, wielkie brawa dla Mateusza Świdnickiego, bo on jest na drugim miejscu. Pewne prowadzenie Edwarda Mazura. Świdnicki teraz będzie pewnie w opałach, bo Sebastian Niedźwiedź tak tego nie zostawi.
I nie będzie chciał, aby tutaj było kolejne 5-1. Będzie próbował wyprzedzić młodego zawodnika juniora Włókniarza Częstochowa, dzisiaj punktującego dla ekipy Wilków Krosno. 10 metrów jakieś oddziela obu panów. Edward Mazur, jeżeli nie popełni błędu Larsa Skupnia z poprzednich wyścigów, no to powinien te 3 punkty dowieźć do mety. Natomiast Mateusz Świdnicki dzielnie, bardzo dzielnie trzyma się na drugiej pozycji. No i jeżeli dojedzie na tej drugiej pozycji do mety, to tutaj zbierze wielkie owacje, bo chyba nikt się tego nie spodziewał, że Mateusz Świdnicki zatrzyma Sebastiana Niedźwiedzia, który teraz niezwykle szeroko pojechał już tak desperacko w akcie rozpaczy i nie ma najmniejszych szans na to, aby zbliżyć się do Świdnickiego, a że nie jedzie w tym wyścigu już Krystian Stefanów, no to Niedźwiedź na chyba defektującym motocyklu jest zmuszony dojechać do mety i przywieźć jeden punkt za darmo, 3 punkty Edward Mazur, 2 oczka Mateusz Świdnicki, 1 punkt Sebastian Niedźwiedź, defekt Krystiana Stefanowa, 5-1, 43-29. To oznacza, że Krośnianie dzisiaj, drodzy Państwo, już ten mecz wygrali.
5-1 dla drużyny krośnieńskich Wilków. 3 punkty dla Edwarda Mazura, 2 punkty dla Mateusza Świdnickiego, który bardzo umiejętnie broni się przed atakami bardzo doświadczonego zawodnika Sebastiana Niedźwiedzia.
43-29 Wilki Krosno prowadzą 14 punktami ze Speedway Wandą Kraków, no i tylko trzykrotny wynik 0-5 mógłby sprawić, że krakowianie stąd z Krosna, z miasta nad Wisłokiem, jeszcze jakieś punkty wywiozą, a Mateusz Świdnicki na honorowej rundce teraz dziękuję krośnieńskim kibicom, a oni dziękują jemu.
Przed Państwem Mateusz Świdnicki, gorące brawa. 5 punktów w dzisiejszym meczu, 2 bonusy. Doskonała dyspozycja juniora krośnieńskich Wilków. 1 dla Sebastiana Niedźwiedzia i Krystian Stefanów.
Wielkie brawa dla Mateusza Świdnickiego. Ja myślę, że on nawet zasłużył na to, aby dostać
Upadek nie ukończył biegu, a Krystian Stefanów otrzymuje upomnienie za utrudnianie startu. Upomnienie dla Krystiana Stefanowa.
szansę w wyścigu nominowanym z jakiejś rezerwy zwykłej, choć tutaj akurat wszystko wskazuje na to, że w biegach nominowanych Janusz Ślączka desygnuje Dawid Zodan, Mazura, Skorię i Karpowa, ale Świdnicki
Ostrzeżenie za utrudnianie startu dla Krystiana Stefanowa. Przed nami wyścig 13. W wyścigu tym zaprezentują się przed Państwem Nick Skorja, kask niebieski, pole pierwsze, pole drugie Matej Kus,